Mu... A nie, po lewej do niego zagadać, na przykład, nie wiem, damy to. I on będzie myślał, jaką pizzę wybrać. I później naciskasz przycisków. Tutaj takie coś.
No.
Chyba to jest za trudne dla ciebie.
Pat, potrzebuję chwilę decyzji. To sobie sobie decyzję, bo nie ma czasu.
To wybierz, co on chce. O! Twoje pierwsze osiągnięcie zdobyte.
A pan co,
Więc widzisz. Em, co tu ty tutaj robisz?
Co?
Zobacz, tutaj chodź.
Jest. Jestem...
Tu robi twój klon.
<laughs> Nie wiem, co to za klon jakieś. <laughs> Ktoś podrabia mnie.
<laughs> Nie wiem.
Co pan by chciał? Nie mogę z nim gadać. Nie, to nie.
Bo jest... Bo tak, naciśnij na jego pytajnik ten tutaj.
Hmm. Potrzebuję chwilę decyzji. To szybciej, bo za chwilę będzie zamykane.
Sama Jestem.
No. Masz pan. pięćdziesiąt tysięcy się należy. <laughs> To
Hmm. Dobra, jak widzę, to ty to ogarniasz, więc idziemy jako kucharz. Jest ultra ciężkie, chodź za mną.
Masz pan. Proszę.
Teraz zrób to i dobra, idziemy. Tutaj musisz gotować pizzę. Musisz tu wejść, musisz przetrzymać ciasto, położyć tu na stole. Wziąć sos, tutaj położyć. Też przetrzymać przykład salami tutaj. Pójść z nimi do y, pieca, zamknąć piec. I oczywiście go nie otwierać. Y, jak jest ugotowana pizza, to ją tu kładziesz i ona sobie jedzie tam.
Jest to pizza jest. Czemu to mi się nie chce grać? Panie!
O! Zrób coś! Pali się! Ona ma, nie ma sera, bo zapomniałem o serze.
Tu się nie chce samy... O, zamknęło się. O, panie, spali się zaraz.
Ta ma pizza nie ma sera, a powinna mieć ser. Jeszcze musimy zrobić pizzę serową. No i teraz wiesz, naciskasz na to myszką, przytrzymujesz. O!
O,
I teraz zrób serową.
Wypłać zarobek. O.
Cienka ta
W ogóle widzowie zostaw... W ogóle zostawcie widzowie łapkę w górę i subskrypcję. Żeby wasza... Jak nie zostawicie, to wasza pizza będzie tak wyglądać.
Co to za jakieś mrówki w tej pizzy są, panie?
<laughs> To właśnie tak będzie wyglądać.
Taka robasywa jakaś będzie. <laughs>
No to podajemy, chodź! Podamy komuś tę pizzę.
Co ja tu? Co ja poszłem? Panie, chatę si kupiłem.
O kurde, ty tą kupujesz?
<laughs> Chatę kupiłem, coś zarobiło pizzerię.
<laughs>
Tu jakaś pizza z muchami?
No, chodź, czekajcie. Czekaj, tutaj potrzebujemy jakiegoś klienta, więc pogadajmy z Barbie.
Może chce pan, pani spróbować naszej pizzy nowej?
Delicious. U, ale ona lewituje.
Jest taka nawieszona ta pizza.
<laughs> Ale jak dla ciebie, jak uważasz, że klienci są chamscy, coś, nie wiem, nie lubisz ich, to patrz, takie coś robisz, bierzesz ich na głowę, niesiesz do kuchni.
I na, i na pizzę. <laughs>
Nie, nie, nie da, coś o wiele lepszego. Tylko...
To piesa.
Tak.
No, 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 no. Jest.
Tylko pytanie, czy to jeszcze działa? Ta, działa. No i oczywiście jeszcze tego temu typiarzowi robisz zamówienie. On chce akurat soczek, więc daję mu, no i jest zadowolony.
Panie, ten człowiek to cię pali.
Chcesz go uratować? Bierzesz tutaj gaśnicę.
Dziękuję.
Gasisz, ale on i tak zdechł.
A on podziękował jeszcze.
No, o nie! Człowiek się gotuje!
O, mamy, mamy. O panie, pizza nie ma. O kurde, panie!
Ta, ta praca jest chyba dla nas za trudna, chodź.
Uuu. Nic nie, nic nie było, nic nie było. I tyle.
O, to jeszcze druga pizza. To jest jakiś kubek, ale pokazuje, jak tu się pracuje. Co to jest? Serio, tu się tnie pizzę? To jest coś nowego. Tego to jeszcze nie było. To Asfi uczymy się obydwojga.
O panie, tutaj.
Bierzesz taką pizzę, a czyli klikasz i tutaj postawiasz na przykład, czekasz, aż będzie jakaś pizza, bo oni są idiotami i nie umieją pracować w kuchni. Ym, więc za godzinę pewnie dojdzie jakaś pizza.
Panie, nie ma pizzy. Nie można zapakować pizzy.
Oni psują pudełko.
Jak nie ma tas pizzy, to chodź, zaraz wracamy.
<laughs>
Tutaj wchodzisz w to. Chodź. Yy, a tutaj wejdź na stół. Bierzesz pizzę.
Dostawa pizzy.
I no i są właśnie na dole takie numerki. A trzy, B jeden.
<laughs>
Po są jakieś numerki. I powiedz na przykład taki ty masz numerek, to idziemy autem.
O panie. Ja mam numerek trzy trzy.
To chodź za mną, bo auto jest dziwne.
Zobacz, jaki jest podwójny samochód.
<laughs> No, czekaj! Czekaj!
O kurwa.
No to ciekawie. O kurde, o to już jest kolejna praca, którą ci pokażę.
Ja chcę jechać tym samochodem, panie.
No chyba nie pojedzie.
O, jeszcze?
Ała! Nie, przewróciłeś mnie. Zgubiłeś mnie.
Wypadł, wypadłeś. Jakieś dwie pizze? To atom, to mi to uprawi, uprawiena na pojazd.
No. Chyba ogarniasz to.
U.
Chyba to ogarniasz. Chyba. O, to jest taki giga smutne.
Proszę.
No, widzę, że ogarniasz, jak to się pracuje. Ale zostało przed tobą os- dwie ostatnie prace.
U. Dostawa pizzy.
Której jednej jeszcze nie wiem, jak działa, i druga, bo jest trochę ulepszona. Druga. A w ogóle ja mam tutaj coś? Nie, ja mam na B coś tam, coś tam. Tą pizzę mogę dropnąć, ta, bierz ją.
O, B jeden.
I chodź. M- Powiedz jaki numerek.
B jeden. Dostawa pizzy.
Za nami jest jakiś giga chat bacon, który on jest menadżerem. On cię może banować jakby co? Tak jakby. O, bo on jest menadżerem, jak psujesz komuś rozgrywkę, to wtedy się wkurzy.
Adminem.
To było B trzy chyba?
Adminem. A trzy, panie. A trzy.
No, możesz iść.
Gdzie jest?
Coś się stało?
Samochody ukryć. Nikt się nie otwiera.
Czemu drzewo jest w domu?
Dobra. Nie wiem, panie. Nie wiem czemu. Wchodzimy na ma...
Jedziemy.
Na maskę.
Ej, włącz emotę i zatańcz coś.
Ej, jeszcze na A jeden trzeba jechać.
<laughs> A jeden, A jeden.
Aj, ten samochód to jakiś podwójny wymaga na, mas na maskę usadłem.
No. I teraz idziemy w to ostatecznej, a nie, prawie ostatecznej pracy. Yy, tutaj ona też jest ciężka trochę, ale trochę łatwa. Tu jestem za tobą. Pomyliłeś auto. Nie ta ciężarówka.
Ło, panie.
Ta druga. <laughs> I teraz jesteśmy jako dostawcy, a nie. Jesteśmy jako... Yy, jako nie wiem kto. Jako człowiek.
Dostawca.
Yy, dostawca produktów, supplier chyba.
Dostawa
O, tu jest jakiś gościu. I patrz, chodź za mną.
Mogę być.
Em, Robisz takie coś. Tutaj sobie klikasz.
Gdzie ty jest, panie?
Co to było? O nie, typ nam ukradnie auto zaraz. Y, musisz klikać te tutaj y, owoce, te jakieś napoje i tak dalej. O tak, tutaj musisz przesuwać to. Przytrzymywać i przesuwać. Ale żeby więcej się pojawiało, to za tobą są takie przyciski. I musisz w nie nacisnąć, one się mnożą, te przedmioty.
O, panie.
Tutaj masz przycisk, tutaj mnożysz przedmioty.
Nóż. Na nos. Kamienie.
<laughs> Ej, i w ogóle powiem ci coś, bo ten w ogóle itemy, te rzeczy w ogóle małe nie miały tego, tekstury, a w ogóle kiedyś też nie było tych kamieni, nie wiem co to jest. A nie, ciasto!
To A wygląda jak kamienie.
Kamienie z glutenem. Bez glutenu.
Ej. <laughs>
No i jest okej, możesz chodź. Możesz już iść.
Salami.
Dobra, już skakuj. Jakiś ham nam wywalił itemy, ale walić to. Przynajmniej coś mamy.
Trochę jest tam.
Ten kotek latający.
Trochę tam jest.
O nie, wjechałem ci na posesję, zniszczyłem ci trawnik.
O.
I... O, to jest to auto podwójne, ale nie podwójne. W ogóle tu masz... Aha, tu jest nowy sklep ze zwierzętami, o tym to nie wiedziałem. Tu jest Dedam, tu jest takie tanie, tanio się da tu kupić itemy czasem, losowe to są itemy, które można tam kupić.
Tanie.
A tu tutaj to jest taka wyspa y, imprez, gdzie ludzie mają tutaj swoje domki, jak się tepniesz, to tam po prostu ludzie. No, i to mają takie duże domy. W ogóle, do, a tutaj właśnie podjeżdżasz, skręcasz, jak czołg. Podjeżdżasz tu, chodź za mną. Y, Tu masz taką wajchę, klikasz E i to wypycha. Patrz, ale fizyka.
<laughs>
I później naciskasz E, powracasz tak w kółko. Ale teraz ostateczna praca nam została do zrobienia.
Prawo
A nie, są tak jakby trzy, cztery jeszcze. A jedna to jest, czyli bycie normalnym człowiekiem, czyli e, mieszkasz sobie w domku, tu robisz skina. Jakby co? Możesz być zwierzęciem, na przykład myszą lub psem, ale to robuxy kosztuje. Tu jest menadżer, ty tam możesz właśnie wywalać ludzi. O, patrz. Musisz to nacisnąć i przesunąć do takiego małego czegoś.
Mm.
I to przejdzie. Później chodź do kuchni, bo oni są jacyś
E, co ja jakiś, jakiś łysy jestem. <laughs> Z tej, z tej pracy to mi włosy,
E, nie dziwię się, czemu tutaj tak wygląda.
Z tej pracy to mi włosy wypadły.
Widzisz, to jest prawdziwe życie.
Jakieś robale.
Niestety nie przejdziemy, nie, nie uda nam się, nie uda nam się to na, tego naprawić. Niestety nie zrobić, niestety nam się nie uda yy, naprawić tej pracy jakoś, nie wiem, bo wszystko tu wybuchło, jak widzisz. Ale możesz spróbować, jedną pizzę ci zrobię. Albo dwie. Patrz, jedna pizza tutaj chodzi. E, tutaj druga.
Yy, zrobimy... Kurde, typ to co do piekarnika wszedł.
<laughs> Ja nie mogę, napój.
A pizza się jeszcze zbuko- zbukowała.
Całe włosy, kurde.
Kurna, ta pizza jest trochę surowa. Czasy jest surowe. To ma być. No przecież teraz oni zabiorą wszystko, co zrobiliśmy. Szybko raz, dwa, trzy, cztery. Gotowa. Biegnij, biegnij już tam. Biegnijmy. I mamy, dobra. Nie, bierzesz tak. Wciskasz na pudełko, stawiasz tu, bierzesz pizzę do pudełka. Później jej naciskasz i kroisz ją, zamykasz pudełko i przenosisz tutaj. Bierzesz ten tutaj tasak. Uuu, dobrze. Klikasz drugi raz i przenosisz do tego. Dobrze. I jeszcze raz, na przykład z tymi puszkami lemoniady, to tutaj.
Nie mogę tego odłożyć. Ja nie mogę.
Bo w ogóle coś ci pokażę, jak mi się uda.
Dobra, zapaliłem się. O, co ty się stanęło?
Epilepsja. Dobra, no to widzowie, <laughs> patrzą na moją twarz.
O nie, nie płacz.
O, uda mi się może wejść pod stół. Jeśli mi się udawało wejść pod stół. Tak i tak. A kurna, no to jednak nie. Dobra, no to widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. No i nauczyliśmy grać Aspiego w Pracuj w pizzerii. Jak myślisz, poradnik się przydał?
Przydał się, przydał się.
No i patrzcie na to, dobra. No i to jest koniec odcinka, tylko cię wywalaj. No i elo. Kurna, czekaj. No i elo.
<laughs> Jakoś wstałem z martwych.
<laughs> Udało się. Ej, na co to pilota z pizzy przyjechało? Kiedy akurat już się skończyło.